Witam Was serdecznie na kolejnym live'ie. Jestem Natalia, jestem trenerem personalnym. Prowadzę tutaj live'y raz w tygodniu, w każdy wtorek o godzinie osiemnastej czasu U K, dziewiętnastej czasu polskiego. Dwa, trzy, jeszcze sześć. Ostatnie. Wydech nad klatką piersiową i ostatnie powtórzenie. Cztery, dziesięć, jeszcze dwa. I ja zapraszam do treningów jeden na jeden indywidualnych, online, jeżeli chcielibyście ćwiczyć w domu, w zaciszu domowym. A jeżeli chcielibyście mieć rozpisane plany treningowe, a ćwiczyć sami, bądź chcielibyście zmienić swoje nawyki żywieniowe, również odezwijcie się do mnie. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za dzisiaj. Widzimy się za tydzień we wtorek. Pamiętajcie, w każdy wtorek o godzinie osiemnastej czasu U K, dziewiętnastej czasu polskiego. Obserwujcie fanpage, żeby być na bieżąco z informacjami dotyczącymi live'ów, a także rolkami i wszystkimi postami. Do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się, pa pa.